Cześć, więc dzisiaj mam dla Was nowy filmik i tym razem przychodzę do Was haulem kosmetycznym. Dawno nie było takiego typowego haulu kosmetycznego. Zawsze jeszcze dokładałam ubrania, ale tym razem stwierdziłam, że zrobię taki typowo kosmetyczny haul, bo dość sporo kosmetyków e, nakupowałam w ostatnim czasie. Były też to promocje w Rossmannie minus pięćdziesiąt procent i niewiele rzeczy tam kupiłam, bo zawsze w dziwny sposób jak szłam tam, to już nic nie było tego, co chciałam. Um, natomiast no, coś tam udało mi się y, złapać na tej promocji, y, więc Wam pokażę tutaj zaraz. Zacznę tradycyjnie od kolorówki. Tym razem powiem Wam, że trochę jej jest. Przedłużając, już zaczynam pokazywać. Zacznę od oczu, tutaj nic nowego, czyli mój ukochany eyeliner z Eveline dwa tysiące procent. I teraz dwie maskary, jedną już miałam Wam pokazać w poprzednim haulu, ale zapomniałam, przypomniało mi się, jak wyłączyłam kamerę, lampę odstawiłam na swoje miejsce i takie no super, miałam jeszcze to Wam pokazać, więc stwierdziłam, że pokażę Wam w tym filmiku. Jest to maskara, którą mogliście widzieć już w Get Ready With Me, Maybelline Lash Sensa coś tam. Um, w każdym razie mogliście zobaczyć, jak się sprawdza w Get Ready With Me, tak jak już powiedziałam. Ja jestem z niej zadowolona, poleciła mi ją koleżanka, bo nie byłam do niej przekonana, ale sprawdza się naprawdę spoko. I się już pobrudziłam od czegoś. Aha, bo to jest brudne od kredki, super. No super, jestem już ciemna, już jestem brudna, dopiero zaczęłam nagrywać. Um, I kolejna maskara jest to z Rimmela Scandaleyes. Ta maskara już trochę jest na rynku, ale jakoś nigdy nie skusiłam się jej kupić. Teraz właśnie tą maskarę kupiłam na promocji, tej nie, bo kupiłam ją kilka dni przed promocją, się wkurzyłam, no mniejsza. Ale tą kupiłam właśnie na promocji. Jeszcze jej nie używałam, więc Wam nic na jej temat nie powiem. Co do korektorów, to kupiłam dwa korektory. Jeden jest to pod oczy z Rimmela Match Perfection zero trzydzieści Classic Beige i z Eveline Art Makeup Professional. To jest bardzo fajny korektor kryjący, bardzo go lubię. Nie pierwsze moje opakowanie, także mogę Wam go serdecznie polecić. Jak również ten korektor pod oczy, bo też już go nie pierwszy raz mam. Właśnie, jeszcze co do oczu, to kupiłam sobie kredkę z May, Maybelline, pfu, z Miss Sporty Mini My Eyeliner. Jest to biała kredka do oczu, która się tak wysuwa. Nie wiem, po co mi kupiłam tą kredkę, kupiłam ją tam za trzy złote, bo właśnie też ją kupiłam na promocji, chyba ona kosztowała sześć, a ją kupiłam za trzy, czy jakoś tak, mniejsza. Mm. No i tak chciałam białą kredkę, jednak mi się nie podoba, jak ta biała kredka u mnie wygląda. Może jak poleży z roku u mnie w, w szufladzie, to może zacznę używać. Tak samo było z czarną kredką. Poleżała ponad rok w szufladzie, albo coś koło tego. No i teraz zaczęłam ją używać. Także no może musi swoje po prostu odleżeć. Co do ust, to kupiłam sobie konturówkę z Wibo Long Lasting Liner. Um, Ją chyba też możecie zobaczyć w Get Ready With Me, jak się nie mylę. Tutaj Wam pokażę. Na ręce wygląda tak, natomiast na ustach wygląda bardzo ładnie i idealnie współgra z tutaj z kredką Lovely Colorwear Long Lasting Lipstick numer cztery. Teraz jeszcze Wam numer powiem, bo kredka jest nowa i jeszcze nic mi się tutaj nie pościerało. Natomiast moja stara kredka jest po prostu tak masakrowana, że aż wstyd. Mm. Także ogólnie bardzo fajnie to wygląda razem, bo właśnie chciałam coś kupić do tej kredki, bo bardzo lubię tą kredkę używać i to jest właściwie jedyny produkt na usta, który używam z takiej kolorówki. Ta kredka właśnie fajnie współgra z tym, ma też oszczytko, więc łatwo ją naostrzyć, więc nie ma problemu. No i kolejną rzeczą to jest kredka, o której już wspomniałam. Kolejny produkt, który udało mi się dostać na promocji, więc jestem przeszczęśliwa. Um, Maybelline Affinimatte kolor trzydzieści Natural Beige. Miałam poprzednio czterdzieści, natomiast ja stwierdziłam, że sobie wypróbuję trzydziestkę. Wiele się nie różni, mi się wydaje, tym kolorem, natomiast udało mi się dostać na promocji, także jestem zadowolona, bo on normalnie kosztuje trzydzieści złotych, a jak go dostałam za piętnaście, no to faktycznie bardzo się opłaca. I teraz coś, co chciałam dostać na promocji, ale w końcu nie dostałam tego na promocji i po promocji stwierdziłam, że kupię. Jest to rozświetlacz, bo że nigdy jeszcze żadnego rozświetlacza nie miałam. Jest to z Lovely Ten Gold. I użyłam go raz i na tym poprzestałam, gdyż stwierdzam, że chyba rozświetlacz to nie jest rzecz dla mnie, bo mało tego, że ja normalnie się świecę, mam tendencję do tego. Jak sobie nałożyłam ten rozświetlacz, pomimo tego, że miałam puder na sobie, to ja po prostu wyglądałam okropnie, naprawdę jakbym szła na Sylwestra już tak typowo. Tak się świeciłam, bo sobie tutaj zrobiłam tak, tak jak powinnam zrobić. Delikatnie po pierwsze zrobiłam, bardzo delikatnie, bo nie chciałam też za mocno, ale od razu to zmazywałam, gdyż wyglądałam okropnie, jakoś tutaj mi się wszystko świeciło. Nie, w ogóle mi się to nie podoba, nie wiem, czy ja po prostu jakoś coś źle to używam, czy po prostu, pff, nie wiem, ale chyba jednak rozświetlacz nie jest mi pisany. I uwaga, kolorówkę skończyliśmy i teraz przechodzimy bardziej do pielęgnacji Ziai. Pierwsze jest to oczyszczający żel do twarzy z liściem manuka, już go miałam, bardzo jestem z niego zadowolona. I do tego stwierdziłam, że dokupię sobie też tonik oczyszczający, zwężający pory, też z liściem manuka. Jeszcze Wam nic nie mogę powiedzieć o nim, bo jeszcze go nie używam, ale jestem ciekawa, jak się będzie właśnie w duecie sprawdzało, bo sam żel ogólnie się spoko sprawdzał, więc mam nadzieję, że w duecie jeszcze lepiej. I kupiłam sobie odżywkę od budów, od bod...
Tak, odbudow-, odbudow-, odbudowuj-, odbudowującą, właśnie to chciałam powiedzieć, odbudowującą odżywkę z Nivei Long Repair. Włosy łamliwe, rozwalające się lub długie. Dużo o niej słyszałam, ale nigdy się nie skusiłam, bo zawsze byłam wierna mojemu Garnierowi Ultra Doom, mojej kochanej odżywce z awokado i masłem karite, ale zdradziłam ją z tym produktem. Nie pachnie już ten produkt tak ładnie jak tamten Garnier, więc na pewno po tej odżywce wrócę do tamtej odżywki. No, no, użyłam ją na razie w sumie raz i tak średnio byłam z niej zadowolona, jakoś włosy nie były takie fajne, miękkie jak po tej z Garniera, ale może z czasem się przyzwyczaję. Ale mogę Wam zdradzić, że następnym razem wracam do mojego Garniera. A i jeszcze co do włosów, to kupiłam sobie suchy szampon z Batiste. Batiste? Co ja dzisiaj mam z tą wymową? Z Batiste. Dark and Deep Brown. Um, poprzednio właśnie miałam też do włosów brązowych, ale tam było, a tam było do sz-, dla szatynek bardziej, a tutaj mam już typowy dla ciemnych włosów. Stwierdziłam, że sobie teraz ten przetestuję. E, i ja kupiłam go w Douglasie za siedemnaście złotych. Kolejna rzecz jest to krem do rąk z Garniera. Macie ręce suche, przesuszone, tak jak ja miałam, to mogę z czystym sercem Wam ten krem polecić, bo jest naprawdę rewelacyjny. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Możecie dać znać, co Wy kupiliście w ostatnim czasie, co Wam się fajnie sprawdziło. E, I chcę Was zaprosić na moją grupę na Facebooku Pandzieniko, e, gdyż już jest tam nas trochę, bo tam najczęściej się z Wami kontaktuję, jeżeli mam jakieś pytania czy coś takiego. Na fanpage'u już zdecydowanie mniej. Um, odkąd właśnie powstała grupa, to na fanpage'u mniej. E, oczywiście też Snapchat, Ask, jeżeli macie jakieś pytania, Facebook, fanpage, wszystko tradycyjnie na dole. Za tydzień się widzimy w Warszawie na New Winter Games, a już się nie mogę doczekać. E, do zobaczenia w kolejnym filmiku i pa pa!
I still got it, you know. I still got it, they know. I still got it, we know. I still got it.